Mieszkańcy Bolesławca telewizję regionalną oglądają z dużą przyjemnością.
I te procedury, które będą możliwie mało uciążliwe dla tych bardzo miłych.
Choć czasami obraz śnieży, pan Stanisław o godzinie 18:30 obowiązkowo zasiada przed telewizorem. Informacja o tym, że już za chwilę dzięki nadawaniu cyfrowemu polepszy się obraz i dźwięk ulubionych programów, wszystkich bardzo cieszy.
Im wyraźniejszy, tym bardziej dla ludzi w podeszłym wieku, starszych, to tym bardziej oczy mają już nie takie.
Na co w tym roku możemy liczyć? Na jakie atrakcje?
To, że Telewizja Wrocław uczestniczy w życiu mieszkańców regionu, jest możliwe dzięki naszym korespondentom. Jacek Jaworski od ponad 15 lat relacjonuje najważniejsze wydarzenia.
Chętnie oglądają te wiadomości, które dotyczą ich problemów, ich podwórka, tego, co się dzieje u sąsiadów, tego, co się dzieje, nie wiem, po sąsiedzku w Lwówku, w sąsiednim Lubaniu czy w sąsiednim Zgorzelcu.
Dlatego tak ważne jest, by telewizja regionalna była tu dostępna.
Na terenie miasta Bolesławiec będziemy mogli się cieszyć odbiorem cyfrowym telewizji naziemnej. To pozwoli nam odbierać kanały nie tylko lokalne, ale wszystkie inne te, które będą dostępne na platformie cyfrowej.
Zgorzelecki, Bolesławiecki, Lubański, Lwówecki,
Wyłączenie ostatniego naziemnego nadajnika analogowego w regionie nastąpi 23 lipca.
Jeleniogórski, Lwówecki.
Wówczas dostęp do najwyższej jakości obrazu i dźwięku zyska 5 ostatnich dolnośląskich powiatów.
Dla mieszkańców tych powiatów jest to o tyle istotne, że do 23 lipca, bo wtedy nastąpi to włączenie, muszą się do tego odbioru cyfrowego przygotować.
Żeby odebrać obraz najwyższej jakości, niezbędny jest telewizor nowej generacji lub dekoder. To dla mieszkańców regionu ważne, by móc nadal oglądać telewizję Wrocław. Mieszkańcy Bolesławca, z którymi rozmawiałam, mówią, że telewizja regionalna tym różni się od ogólnopolskiej, że ta druga nie pokaże tego, co dzieje się u nich za rogiem. Bolesławiec, Magdalena Wawrzyniak.